Dzień dobry, to jest Dobitnie, ja się nazywam Mariusz Staniszewski. Dzisiaj rozmawiamy o pierwszej wizycie Karola Nawrockiego na gruncie raczej nieprzyjaznym. W Niemczech spodziewają się rozmowy na temat zadośćuczynienia za szkody wyrządzone w czasie II wojny, w związku z tym łatwo nie będzie. Niemcy mówią, że to sprawa zamknięta, Polacy mówią, że to nie wszyscy Polacy. Karol Nawrocki i część Polski, którą on reprezentuje, mówi, że absolutnie sprawa nie jest zamknięta. No ale o polityce, o tym wymiarze polityki krajowej jeszcze będziemy mówić za chwilę. Natomiast z czym jedzie Karol Nawrocki do Berlina? O czym będzie rozmawiał? Oczywiście zadośćuczynienie za wojnę, reparacje to nie jest jedyny temat. Z pewnością Niemcy się tego boją, ponieważ, no cóż, przyjeżdża polityk z dużym mandatem społecznym, którego notowania rosną, w przeciwieństwie do pogardzanego w Berlinie i w Paryżu Donalda Tuska. Nawrocki jest nowym graczem, z którym tak czy inaczej trzeba się oswoić, być może zaprzyjaźnić, a być może jakoś zacząć współpracować, ponieważ wyzwania stojące przed Europą są potężne. Polska <laughs> aspiruje do tego, aby być państwem, jednym z takich państw kluczowych w Europie, kluczowym w Europie Środkowej. Natomiast dla Niemiec, trochę dla Francji, w sumie dla obu tych krajów, te polskie aspiracje to jest problem. To jest problem taki, że oni nie chcą, aby państwo tej wielkości o dużo mniejszym jeszcze potencjale gospodarczym, ale szybko się rozwijające, zaproszone właśnie do G20 przez Donalda Trumpa i przez przedstawiciela Chin, odgrywało tutaj ważną rolę i z którym trzeba się było liczyć. To im więcej graczy, tym trudniejsza gra. Niemcy nie lubią tego traktowania mniejszych państw jako partnerów. Uważają, że Polska jest pewną przestrzenią ich wpływów gospodarczych i politycznych. To się przez wiele lat udawało, to się przez wiele lat spełniało i teraz niestety dla nich, na szczęście dla nas, nie do końca tak jest. Oczywiście taki polityk jak Donald Tusk jest dla nich wygodny, ale też ponieważ jego pozycja w kraju jest coraz słabsza, jego notowania są słabe, on sam nie reprezentuje w zasadzie już nie wiadomo, nie polskich interesów, w zasadzie nie wiadomo, jakie reprezentuje, to nie można z nim ustalać czegokolwiek, ponieważ doraźnie oczywiście coś tam w stanie załatwić, ale długoterminowo wiadomo, że już jest politykiem schodzącym. Nawrocki przyjeżdża w to miejsce, zapełnia tę pustkę i co? I pierwsze, co mówi, to wykładamy kwestię reparacji. Niemiecki dziennik Süddeutsche Zeitung napisał, że już sam fakt, że polski prezydent przyjeżdża z takim przesłaniem, jest dla Niemiec porażką, ponieważ no, sprawa okazała się niezałatwiona. <laughs> Oni oczywiście uważają, że powinna być załatwiona, ponieważ jak nastąpiło pojednanie polsko-niemieckie, no to powinniśmy siedzieć cicho. <clears throat> Ale nie o takie pojednanie to nam chodziło chyba. Chodziło jednak o coś znacznie bardziej spektakularnego. Dla Niemiec Polska jest ważnym partnerem gospodarczym, trzecim, czwartym, to tam zależy jak liczyć, partnerem gospodarczym. Natomiast istotna jest kwestia, że coraz więcej fabryk, coraz więcej miejsc pracy jest przenoszonych z Niemiec do Polski. To jest pewien problem. Siła polskiej gospodarki, jej konkurencyjność uderza w Niemcy. Reparacje. Reparacje. Chodzi oczywiście z jednej strony o pieniądze. Gdyby chodziło tylko o pieniądze, to myślę, że Niemcy by się byli w stanie jakoś dogadać. Mówimy o 1,3 biliona euro. To jest oczywiście potężna kwota rozłożona na ileś lat. Wyglądałaby inaczej, zwłaszcza że można by to jeszcze jakoś tam porozliczać, ale przecież nie chodzi tylko o pieniądze, a nawet nie chodzi głównie o pieniądze. Chodzi o coś, co Niemcy potrafili zrobić w sposób niewiarygodny. Otóż sami uznali się, czy przeprowadzili taki, jakkolwiek nam się to wydaje niesamowite i niezrozumiałe, to oni przeprowadzili taki projekt, w którym nazwali siebie mocarstwem moralnym. To znaczy, owszem, popełnili rzeczy straszne. Popełnili rzeczy straszne, ale przecież tą traumę swoją przepracowali, rozliczyli winnych. Mają takie doświadczenie, że nikt inny nie może się z nimi równać. W związku z tym Zrobiliśmy źle, przyznaliśmy się do tego, zadośćuczyniliśmy, odpokutowaliśmy i teraz wychodzimy jako nowe państwo, nowy byt na silnych podstawach moralnych. To oczywiście nieprawda. To z gruntu rzeczy nieprawda, ponieważ po pierwsze, co do złych rzeczy, które popełnili, to oczywiście, co do zadośćuczynienia, jak pokazuje przykład Polski, Grecji, Włoch, to już niekoniecznie, czy Jugosławii byłej, państw byłej Jugosławii. Jeżeli chodzi o rozliczenie winnych, no to też niekoniecznie, ponieważ bardzo wiele osób o wyjątkowo mrocznej przeszłości dożyło w Niemczech zachodnich i wschodnich sędziwych lat, dożyło w spokoju swoich dni, zajmując często bardzo wysokie stanowiska i ciesząc się szacunkiem, zajmując i to w administracji, i to w biznesie, i to w sądownictwie bardzo wysokie stanowiska. Co więcej, rozliczenia tych osób często było niemożliwe, ponieważ Niemcy uznali, że jeżeli ktoś przestrzegał prawa, a prawo było jakie było, wiadomo, w tamtym okresie, no to nic mu się nie może wydarzyć. W końcu postępował zgodnie z prawem. To takie niemieckie podejście do prawa, znane jeszcze od niemieckich pozytywistów. Skoro ktoś przestrzega prawa, a państwo ustanowiło to prawo, no to przecież nie może być winny. Co więcej, w wielu przypadkach było tak, że jeżeli ktoś w tamtym okresie, w tym mrocznym okresie nie przestrzegał prawa, czyli zachowywał się tak, aby ratować ludzi spod tego prawa, no to ponosił za to odpowiedzialność, ponieważ złamał prawo. Taka jest logika niemiecka, takie jest to ich mocarstwo moralne, ale przecież na tej sile właśnie tej podbudowie moralnej Niemcy uzurpują sobie prawo do mówienia, co jest dobre, a co jest złe, co jest w Unii Europejskiej słuszne, a co jest niesłuszne, jak powinna postępować Unia Europejska, jak konstruować prawo Unii Europejskiej, że to Niemcy mają mówić, mają wydawać wyroki, kto postępuje słusznie, a kto niesłusznie. Kto się o tym przekonał? Najlepiej, <laughs> najmocniej chyba przekonała się o tym właśnie Polska i Grecja. Grecja, którą Niemcy spacyfikowali w zasadzie gospodarczo oczywiście po kryzysie finansowym, tam w latach 2012 mniej więcej, Dokonali rzeczy niewiarygodnej, po prostu przejęli kontrolę nad grecką gospodarką, wyprzedali dużą część majątku, pozbawiając Greków możliwości odbicia się przez długie, długie lata, a Polsce z kolei odbierali fundusze europejskie, twierdząc, że my nie przestrzegamy zasad praworządności. Tej praworządności, która w Niemczech ma być przecież wzorowa. Ta wzorowość oczywiście jest bardzo umowna. Na przykład Niemcy przyjęli prawo, zgodnie z którym dzieła sztuki ukradzione w czasie II wojny światowej, a będące odpowiednią ilość czasu w rękach niemieckich, stają się niemiecką własnością. Czyli kradzież, owszem, jeżeli ją usankcjonujemy, przestaje być kradzieżą. Majątek nie wypływa z Niemiec. Jeden z tygodników, który na całym świecie publikuje listę najbogatszych z danego kraju, z danych krajów, największy problem ma ze znalezieniem, skonstruowaniem takiej listy w Niemczech. Nawet nie chodzi o samą taką listę, chociaż to jest istotne. Problem jest taki, że nie wiadomo, kto jest własnością, kto jest właścicielem wielu firm, a już żeby zobaczyć zdjęcie tego człowieka, to już jest, czy znaleźć zdjęcie tego człowieka, to już jest czasem wyczyn niemożliwy. Chodzi o to, że po prostu wiele niemieckich majątków nie wiadomo skąd się wzięło. Wielkie firmy, wielkie dzisiaj koncerny, potężne przedsięwzięcia, ale źródła trudno znaleźć. Z pewnością ten boom gospodarczy lat 50. w dużej mierze był skutkiem tego, że coś tam z tego przed tym 45 rokiem udało się w paru krajach zagarnąć i nie oddać i przetworzyć na bogactwo. Takie jest moralne mocarstwo niemieckie, które dzisiaj przyjmuje Karola Nawrockiego i przyznanie się do tego, że Polsce należą się jakieś odszkodowania, reparacje czy cokolwiek innego w tym rodzaju, będzie podważeniem fundamentów tego mocarstwa moralnego. To znaczy, że nie jesteśmy wcale tacy moralni, nie jesteśmy wcale tacy wspaniali, nie jesteśmy, nie odpokutowaliśmy do końca, nie zadośćuczyniliśmy, bo oto Polacy domagają się. Już samo podnoszenie tej kwestii jest dla nich bolesne, ponieważ przecież cały świat będzie dzisiaj o tym mówił. Będzie mówił znowu o 1,3 biliona euro, o zniszczeniach Warszawy, Wielunia, Sochaczewa, Jasła, obozach i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wiemy, na czym to polegało. No dobrze. To jest jedna część, która z pewnością odbije się ogromnym echem i w Polsce, i w Niemczech, i za granicą, ale przecież to nie tylko to. Niemcy są przecież także, poza tym, że już, jak wspomnieliśmy, są naszym ogromnym, dla Polski największym partnerem gospodarczym, my dla Niemców trzecim, czwartym, czyli także bardzo znaczącym. W wielu aspektach przeskoczyliśmy wymianę handlową Niemców ze Stanami Zjednoczonymi, czyli jesteśmy w pewnym sensie ważniejszym partnerem niż Stany Zjednoczone, to też o czymś świadczy. Natomiast Niemcy są także naszym sojusznikiem. A uczciwie rzecz biorąc, pewnie niewielu z nas się spodziewa, abyśmy w razie konfliktu jakiejś znaczącej pomocy od Niemiec dostali, znaczącą pomoc od Niemiec dostali, biorąc pod uwagę doświadczenia na przykład ukraińskie, zwłaszcza w pierwszym okresie wojny, ale nie tylko przecież. Natomiast no tak czy inaczej z Niemcami trzeba się ułożyć. I tutaj Karol Nawrocki wchodzi rzeczywiście do takiej polityki pierwszoliniowej, ponieważ jeżeli z kimś dzisiaj <clears throat> kanclerz Merz, prezydent Frank-Walter Steinmeier, a wkrótce także Emmanuel Macron mają się układać, no to wiedzą, że to jest Karol Nawrocki, ponieważ prawdopodobnie, wiele na to wskazuje, obóz lewicowo-liberalny przegra najbliższe wybory. Rząd jest w klinczu, słaby, z ogromnym deficytem, natomiast tutaj człowiek, który ma dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi, ma poparcie Stanów Zjednoczonych, jest w stanie budować koalicje prawicowe w Europie, co widzieliśmy po spotkaniu z Giorgio Meloni. To jest rzeczywiście nowy byt i myślę, że Niemcom będzie bardzo zależało na tym, żeby przynajmniej nie mieć w nim wroga, nie mieć w nim przeciwnika, mieć chociaż chłodne, ale przyjazne relacje. To jest istotne dla Niemiec, ponieważ w wielu aspektach Polacy, być może jeszcze uda się zbudować Nawrockiemu koalicję blokującą umowę z państwami Mercosur, ale też w wielu aspektach Nawrocki może blokować wielkie projekty europejskie, które muszą być zatwierdzane ustawami. Nawrocki będzie je wetował i to Niemcy wiedzą. Bez jego poparcia wiele projektów niemieckich, francuskich czy takich paneuropejskich się na pewno nie uda. A w zasadzie można dzisiaj być pewnym, że po zwycięstwie w Polsce Karola Nawrockiego wiele elementów europejskiej polityki należy układać od początku, ponieważ plan obsadzenia na tym urzędzie takiego spolegliwego, powolnego władzy w Brukseli Rafała Trzaskowskiego się nie powiódł i się prawdopodobnie już nie powiedzie w najbliższych latach. W związku z tym przez najbliższy czas Niemcy będą musieli układać się, liczyć się z tym, że w Polsce powstaje silny ośrodek władzy o nastawieniu, tak mówiąc delikatnie, eurosceptycznym, czyli raczej brukselosceptycznym, bo tak to należy nazwać. Paradoks polega na tym też, że Nawrocki może być bardzo użytecznym sojusznikiem Niemiec, na przykład w obalaniu Zielonego Ładu. Dla Niemiec to jest coraz bardziej uciążliwy projekt, ponieważ dusi niemiecki przemysł, dusi zwłaszcza przemysł samochodowy, który nie wytrzymuje konkurencji z przemysłem chińskim oraz amerykańskim. Coraz więcej samochodów z tamtych rejonów płynie do Europy i obniża ceny. Dla konsumentów to oczywiście dobrze, dla niemieckiego przemysłu to gorzej, a jeszcze jeżeli będzie dalej w tym uścisku żelaznym Zielonego Ładu, to w zasadzie można powiedzieć, że wkrótce przestanie istnieć. Dla nas to też niebezpieczne, ponieważ wiele z tych fabryk jest ulokowanych w Polsce. One prawdopodobnie nie przestaną działać, tylko <laughs> co więcej mogą przejąć dużą część produkcji niemieckiej, ponieważ u nas po prostu koszty wytwarzania tych samochodów są tańsze, są mniejsze, natomiast w dłuższej perspektywie jednak zniknięcie niemieckich koncernów w ogóle albo ich bankructwo spowoduje, że ten przemysł także odpłynie z Polski. W związku z tym nie jesteśmy wcale zainteresowani tym, aby niemieckie firmy, niemieckie duże koncerny lokujące swoje fabryki, oddziały w Polsce były w złej kondycji. Wręcz przeciwnie, chcemy, żeby nasze firmy z nimi kooperowały i żeby wspólnie konkurować, zwłaszcza z Chińczykami, którzy zalewają Europę coraz wyżej technologicznie zaawansowanymi produktami. No dobrze, to teraz przejdźmy do do, zanim jeszcze, czyli kończąc ten wątek, Polacy mogą być ważnym partnerem, ważnym ogniwem w tym niemieckim planie budowy, pod warunkiem, że po pierwsze Niemcy zmienią trochę stosunek swój do Europy Środkowej, zmienią swój stosunek do projektu federalizacji Europy, a <laughs> przede wszystkim zmienią swój stosunek do Polski. Czyli zaczną Polskę traktować partnersko. Nie tak jak traktują Donalda Tuska, jak kelnersko traktują Donalda Tuska, ale rzeczywiście nie chcę tutaj używać jakichś wielkich słów, ale Trójkąt Weimarski nie będzie jakąś wydmuszką, ale będzie polem realnej konfrontacji, nie wypychania Tuska gdzieś na bok i wysyłania go do tylnego wagonu, ale traktowania <coughs> Polski jako państwa kluczowego dla bezpieczeństwa Europy i kluczowego dla rozwoju Europy, ponieważ dzisiaj duża część wzrostu gospodarczego Europy jest właśnie w Polsce. To Polska ma wysoki wzrost gospodarczy, to Polska generuje miejsca pracy, to Polska jest dobrym rynkiem zbytu także dla niemieckich towarów. Jeżeli Niemcy nie są w stanie docenić tego wkładu Polski w rozwój, no to prędzej czy później dojdzie do konfliktu i w zasadzie on już wisi od pewnego czasu w powietrzu. Dobra, przejdźmy do polityki krajowej. Niemcy mają w Polsce takie stronnictwo usłużnych, jakby to powiedział towarzysz Lenin, no, on użył słowa idiotów, ale powiedzmy niezbyt rozgarniętych klakierów. Radosław Sikorski, Donald Tusk, cała Platforma Obywatelska w zasadzie są ludzie, którzy nie dostrzegają tego, że szanuje się tylko tych, którzy dbają o interesy własnego kraju. Jak się nie dba o interesy własnego kraju, to staje się popychadłem w Europie. Minister kultury pytano ostatnio, czy Polsce należą się jakieś odszkodowania za drugą wojnę. Powiedziała, że no, być może Niemcy powinny otoczyć opieką ofiary, bezpośrednie ofiary tej wojny. Tyle tylko, że jesteśmy tyle czasu po wojnie, że większość tych ofiar już nie żyje. Nawet te, które przeżyły tę tragedię, to już spoczywają na cmentarzach, w związku z tym nie bardzo jest się kim opiekować. Zniszczona infrastruktura, zniszczone fabryki, zniszczone państwo, zniszczeni ludzie, potencjał gospodarczy, potencjał intelektualny, to wszystko zostało nam zabrane właśnie przez Niemców. Więc Radosław Sikorski, który powiedział, że Polska zyskała na II wojnie światowej, ponieważ zamiast terenów wschodnich uzyskała zurbanizowane tereny zachodnie, to jest dowód na to, że jest <clears throat> po prostu niespełna rozumu.
Ponieważ przesunięcie granic spowodowało ogromną tragedię i utratę majątków wielu ludzi, także mojej rodziny. I po prostu nie wie, o czym mówi. Po prostu to są tylko takie konstrukcje retoryczne, aby zadowolić Niemców. Myślę, że nie jest na tyle niemądry, aby nie zdawać sobie sprawy z tego, że po prostu kłamie, ale te konstrukcje mają taki cel, aby nie drażnić tamtejszej opinii publicznej, aby przypodobać się. Cała polityka Donalda Tuska za poprzedniej kadencji polegała na tym, aby nie drażnić Niemców. Dostał za to stanowisko wysokie w Brukseli. Sikorski, który też już ma swoje lata i wie, że to jest ostatni dzwonek, aby mógł zająć jakieś wysokie stanowisko, czy to w Polsce, czy to w strukturach międzynarodowych, wie, że nie odbędzie się to bez udziału Niemiec. W związku z tym stara się za wszelką cenę przypodobać, opowiadając takie dyrdymały jak ostatnio. W związku z tym to stronnictwo niemieckie, tak to nazwijmy, dzisiaj i jutro i przez najbliższe dni będzie mówiło, że znowu pobrzękiwanie szabelką, znowu podnoszenie jakichś kwestii przegranych, znowu dopominamy się o coś, co już jest dawno załatwione. Kwestia, jak powiedział Donald Tusk, kwestia reparacji została załatwiona już dawno i nie mamy żadnych szans na odzyskanie. Otóż mamy. Jak długo będziemy o tym mówić, tak długo ta kwestia będzie podnoszona, a im bardziej będziemy ją podnosić, tym bardziej będziemy podkopywać te niemieckie podstawy i moralnego mocarstwa, a także ich wpływu na politykę europejską. Po prostu wprowadzimy do tej polityki europejskiej nowy element, taki. I teraz trzeba się z tym liczyć. Jeżeli będziemy to robić wystarczająco mocno, to będziemy mieli sojuszników w postaci Grecji, Włoch, paru jeszcze innych krajów, które ucierpiały w tej wojnie i w tym konflikcie i nie otrzymały żadnego zadośćuczynienia. To jest istotne i to jest element, który doskonale rozumieją Niemcy, a którego nie chcą przyjąć do wiadomości ci właśnie przedstawiciele partii niemieckiej w Polsce, która mówi za wszelką cenę: tylko bądźmy cicho, nie drażnijmy Berlina, no bo to się nie opłaca. Opłaca się drażnić Berlin, niech wiedzą, oni muszą wiedzieć o tym, że za swoje czyny trzeba się rozliczać, odpowiedzialność owszem jest w polityce także międzynarodowej, a mocarstwem moralnym będą, jak uregulują wszystkie zobowiązania oraz naprawdę rozliczą się, oddadzą dzieła sztuki, oddadzą także z prywatnych kolekcji, które tam są i naprawdę rozliczą się z tego, jak karierę robili w tej w tej demokratycznej już Republice Federalnej ludzie o bardzo, bardzo mrocznych życiorysach i nieczystych wyjątkowo sumieniach. To są rzeczy, z którymi Karol Nawrocki jedzie do Niemiec i można się spodziewać, że po tym chwilowym pewnie jakiejś dyskusji merytorycznej nastąpi znowu atak na niego ze strony Radosława Sikorskiego, Donalda Tuska i tej całej tych jakichś Jachirów, Arłukowiczów, tej całej watachy takich ujadaczy, którzy znowu będą starali się pokazać, że to jest nieodpowiedzialny polityk. Jak nie będą atakować niego, to Sławomira Cenckiewicza albo kogoś jeszcze innego, no bo wiadomo, trzeba walczyć. Dla nich trochę nie ma ratunku. Jedynym sposobem na prowadzenie polityki jest właśnie ujadanie, jest właśnie takie podważanie pozycji Nawrockiego, ponieważ zdają sobie sprawę z tego, że nigdy już w polityce międzynarodowej nie zajmą takiego miejsca, jakie dzisiaj po nieco ponad miesiącu od objęcia urzędu ma Karol Nawrocki. Smutna konstatacja dla Tuska. Myślę, że dobra informacja dla Polski. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do czytania dobitnie.pl, bo warto i do zobaczenia.